Orima, Orima, pociągnij mi wajchę.
No. No.
Kakucian!
Mentalne. Naokoło tak chodzisz?
Tak. Nie no, teraz chciałem.
Nie no, teraz chciałem. Poszedłem nie w tym kierunku, ale chuj. No i gdzie my tu masz Yukito niby?
No tu jest.
No, no jest. Gdzie ty masz tego zobaka?
Ty.
Co za dźwięki?
Proszę, proszę o nierzucanie rekinem, dziękuję. Się przydaje oksygen.
Nie, nie jedź beze mnie!
Pa, pa!
Rel.
Ja was znam?
Nie.
Ja nie wiem. A kim jest, a jak, kim ty jesteś w ogóle?
Rima.
Szybko, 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 dawaj, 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 dawaj. Do backroomsów cię wywaliło chyba.
Masz kurwa łopatę na I T, masz kurwa łopatę na mordę.
Jak, jak oni myślą,
Czy on kurwa naprawdę się z chujem na umysł powymieniał?
Dawaj, dawaj.
to mnie tepną. Jeżeli nie, to trochę mi ale no cóż. Widziałeś, co zrobiłem z Yukito, jak byłeś na spektajcie. Jak...
Kurwa ma teleporter po to. Który kurwa darmozjad chciał wyjebać minę do cholery? Przeżyć, ale kurwa brek.
Ja, ja, je, koko, jumbo, ja, ja, je.
A ja je... Idę fire exitem.
Jebka mini mini. A ja mam radochę. Ha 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 ha. Bo raziłem Nightina prądem. He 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 he.
O kurwa, bigo, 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 bij, ej, ej, ej! Bierzcie, bierzcie te zwłoki, ej,
Chodź, masz.
Moje.
zwłoki bierzcie.
Ja chętnie bym mu pomógł, ale łopaty nie miałem. A ja ciebie nie. No i walka tak trwa, bo ty chcesz mnie, a ja ciebie nie. Wyciągasz łapy swe, wyjebać ci skopa mogę.
Pamiętaj, że go możesz jak coś paralizatorem wziąć, jakby cię łapał.
No.
A to ja zostawiłem w szafce. O kurwa!
No dobra.
Tak oto przebudziłem w sobie moce Jezusa.
Aha.
Jak takie obraże elektryczne.
Gdzieś po lewo czy prawo?
Nie wiem.
To ty idź lewo, ja prawo.
Soczek, dobra, lecimy.
Ale masz duże dupsko.
Wiem, dzięki.
To ja jestem panem ciemności. A me imię to Belzebub.
Aha, aha. Tak, tak. I lecimy. Something new, something big.
Najpierw poczuł zapach, potem mu tak koło mordki przeleciało trzy razy. I o, jak wciągnął.
Pierdol ogórka Nineteen. Dobrze zjadasz, dobrze zjadasz. Patrz, jednego karmię chociaż.
Patyk trzymasz, śmieszna sprawa.
<laughs> Harder, faster, better, stronger.
No i kur...
No, zostaw, zostaw.
Impreza i idziemy dalej, masz pracować, nie ma się opierdalania w robocie. Śmierć to nie jest wymówka. Nineteen, śmierć to nie jest wymówka do roboty.
Mia. Cześć. Oj, ładny jesteś. Wiesz? Wydaje mi się, że możesz mieć problemy z agresją, wiesz?
Jednak...
Ej, nie! Ej, nie, to mój kolega! Najpierw załoga, potem zwierzątka.
Co? Co? Ja pierdolę, nie no!
Ja, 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 Coco Jumbo, spierdalamy. Spierdalamy przy samej wolimy wiatru. Jak mnie to chycnie, to zaraz skipnę. Ej, tepnij mnie. Do swidania. O kur... dziewiętnaście, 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 dziewiętnaście. Masz, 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 masz. Wypij. Dobra, niech tepa.
Dobra, Essa. Pięknie. O! <laughs> O kurwa!
Kurwa, znajdź Zabgana w tym wszystkim.
Ja pierdolę, ty... <laughs> Bez kitu.
Jest na panelu.
Taker, Shovel. To jest najgorsza opcja ogólnie.
O, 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 prawo spójrz, prawo spójrz, proszę. Proszę, spójrz prawo.
Mi nie pokazuje, kurwa, jakby...
Prawo spójrz, no kurwa, wró- A! Yuki! Ślepy ty! Gałganie! Czemu tu musisz być ślepy? Yuki! Spójrz, spójrz tam, prawo. No, no ja pierdolę, on jest ślepy.
Tutaj.
Na terminal. Znalazł?
Znalazł.
dziewiętnaście.
E, czekaj, jakiekolwiek słowo może być?
Tak. Powiedz coś od siebie, od serduszka.
E, dobra, to ten. E, co by tu powiedzieć? E, kocham femboje.
<laughs> Dobra. Teraz twoja kolej.
Goodbye, my dear Traveler.
A ja lubię placki.